Po przebytej metamorfozie moja pewność siebie bardzo wzrosła. Dzięki temu czuję się bardziej odważna w kontakcie z innymi ludźmi. Przestałam ukrywać swój uśmiech. Cześć, nazywam się Kasia. Do kliniki Aldent trafiłam w celu poprawy estetyki uśmiechu. Od dziecka zmagałam się z kompleksem krzywych i nierównych zębów, które były też w nieestetycznym kolorze. Przed moją metamorfozą zawsze uśmiechałam się tylko tak, aby nie pokazywać zębów, więc bardzo mi to jakoś utrudniało takie codzienne życie, bardzo się tego wstydziłam, przez to mało się uśmiechałam. Po wejściu do kliniki kontakt z panią doktor był przesympatyczny. Pani doktor wszystko mi wyjaśniła, wytłumaczyła, jak będzie wyglądało moje leczenie. Bardzo mnie uspokoiła. Jest to dla mnie nowa sytuacja. Nie mogę się jeszcze przyzwyczaić, ponieważ dosyć krótko mam ten swój piękny uśmiech. Natomiast cały czas chcę się teraz uśmiechać, czego wcześniej nie robiłam. Poddałabym się na pewno tej metamorfozie jeszcze raz.